Wielki King Kong, kosmiczny alienoid, a może cyberkicia? To tylko kilka z gigantycznych potworów, które znajdziecie w nowych potworach w Tokio Duel, czyli w wersji tej gry przeznaczonych tylko dla dwóch graczy. W duelu oprócz dobrze Wam znanych mechanik z poprzednich części właśnie tej serii, znajdziecie też lekki powiew świeżości dzięki właśnie nowej mechanice, jaką jest na przykład przeciąganie liny, gdzie każdemu z graczy będzie zależeć, żeby jednak te dwa pionki znajdujące się na planszy przeciągnąć jak najbardziej do siebie, bo jest to jeden z trzech sposobów na wygraną w tę grę. Pierwszym oczywiście jest doprowadzenie przeciwnika do zerowej ilości punktów życia. Drugim sposobem jest przesunięcie właśnie jednego z dwóch znaczników do końca toru w naszą stronę, albo przesunąć obydwa znaczniki na odpowiednie pola, co także da nam zwycięstwo. Także strategię tutaj obierzcie sami. Ale czemu mówię teraz o potworach Tokio w Duel? Dlatego, że ruszyła właśnie przedsprzedaż. A w zestawie z tym cacuszkiem dostaniecie także matę, która uporządkuje Wam wszystko na stole. A gdyby ciągle było Wam mało, to mamy jeszcze dla Was dice tray, do którego będziemy mogli rzucać nasze kosteczki, które są kluczowym elementem tej gry. Potwory w Tokio Duel już w przedsprzedaży.